Witam na kolejnym zapowiadanym nagraniu. Dziś do otwarcia mam dwie saszetki. Zobaczcie, jakie piękne. Dobra, jak to robimy, tak? Wyliczamy, którą pierwszą? Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy S O S, głupi pies. Tu go nie ma, a tu jest. Czyli ta po lewej będzie otwarta jako pierwsza. Klasycznie mały pomocnik. I dziabiemy. Oj, żeby nie uciąć kart. Pyk. Dobra. I co tu będziemy mieli? Ciemny kot. Pamiętacie z poprzedniego nagrania? Może być słabo. trzy, cztery. Mamy energię. Mamy energię, mamy. Dobra, lecimy. Tak jest. Tej karty jeszcze nie miałem. Te mam cztery już chyba, te też. To jest też czwarta karta w zestawie. To pamiętam. O, i mamy Reverse Holo, bardzo ładny. Po raz pierwszy w kolekcji. Albo po raz drugi, czy ja go wczoraj nie wyciągnąłem? Muszę sprawdzić później. I ostatnia karta.
No, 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 no.
Jest, mały grubasek odpoczywa sobie pod drzewem. Tak to wygląda. Ampharos, Ampharos. Włoski Pokemon. Dobrze, lecimy z drugą saszetką. Przygotowałem tutaj sobie taki stojaczek na te lepsze pozycje. O, zobaczcie, jak on wygląda. Tak, można w sumie to już odsunąć. Jeszcze później na koniec pokażę. Następna, nieruszona saszeta. I dziabiemy. Jasny kot! Jasny kot! Oby coś wyszło ciekawego. Mam przeczucie, że będzie. Mam przeczucie, że będzie. Uwaga, uwaga, uwaga. A może zdradzimy ostatnią kartę? Jest! I co na to powiecie? Jest coś, jest coś pięknego. Dobra, lecimy tak. Kropelka wody. O, to mam po raz pierwszy. Nie miałem tego jeszcze w zbiorze. To też po raz... Nie, to już mam. Tego nie miałem. Jelhorn. Tu jakaś śrubka. Po raz kolejny. Tego wcześniej też nie miałem. To już chyba piąta karta. Aj, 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 wychodzi, wychodzi ostatnia. Nie może się powstrzymać. O, małpkę mamy. Mamy w zbiorze. To już jest trzecia chyba. Tak. Trzecia karta. Reverse Holo. I tadam! Eternatus! Piękny okaz! Kurczę, ładny, ładny. Bez wad jak na razie. Zobaczcie, jak wygląda.
No dwie saszetki, jedno trafienie. Nie jest źle, powiem, nie jest źle. Bywało gorzej, ale dzisiaj bardzo ładnie. Numer sto szesnaście ze stu osiemdziesięciu dziewięciu. Gdzie jest moja podstawka? Jest tutaj. Tak, to powinno być teraz tak chyba pokazane. Dwie najlepsze dzisiejsze karty. O! Jest, jest. Ładnie. Ale mam jeszcze niespodziankę, co będzie jutro. Jutro będzie rewelacja. Za chwilę o tym. A to niespodzianka na jutro. Będzie opening mojego albumu w sumie. Pokażę, co mam. Inne nazewnictwo. Tutaj macie ponitę, zobaczcie, jakie nazwy dziwne. To jeszcze są zbliżone do siebie. Ale na przykład o tu. Karapucek i Shigi. Który rocznik? dziewięćdziesiąty dziewiąty. Karty są w różnych stran-, stanach. O, tutaj jeszcze pokażę różnicę. Wersja niemiecka, wersja anglojęzyczna. Karty są w różnych stanach zachowania, jak mówiłem, od y, bardzo dobrych przez dobre. Mam tu kilka, nawet ktoś wypatrzył yy, podróbek, czyli fejków tak zwanych. Jeśli coś zauważycie ciekawego, dajcie znać w komentarzach. W takim razie do jutra będzie pełna prezentacja tego albumu.